Co roku Uniwersytet Ekonomiczny w Poznaniu zasila rynek pracy grupą młodych specjalistów. Każdy próbuje odnaleźć się w realiach polskiej gospodarki. Jedni podejmują pracę etatową, inni natomiast próbują sił we własnym biznesie. Kilkanaście lat temu Adam Michańków, jako student Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu, podjął decyzję o założeniu własnej firmy. Dziś jest właścicielem jednej z najlepiej prosperujących agencji reklamowych w Poznaniu, Grupy Fresh.
Czym zajmuje się Pana firma?
Moja firma zajmuje się marketingiem zintegrowanym. Jesteśmy agencją full serwisową, funkcjonującą od praktycznie 14 lat na rynku polskim.
Mhm. Co jest największym sukcesem Grupy Fresh?
W moim przekonaniu naszym największym sukcesem jest zespół ludzi, który uważam, że mamy wyjątkowy, a to daje nam możliwość realizowania projektów na najwyższym poziomie, czego dowodem są nagrody światowe takie jak Rebrand Global Award.
Był Pan studentem Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu. Czy to właśnie w czasie studiów pojawił się pomysł na stworzenie własnego biznesu?
No, szczerze mówiąc tak, dlatego że mój pierwszy biznes pojawił się na drugim roku i założyłem go na drugim roku i była to firma konsultingowa, także tak, mogę powiedzieć, że zacząłem o tym myśleć na studiach.
Zatrudnia Pan studentów Uniwersytetu Ekonomicznego w Poznaniu. Czy uważa Pan, że są oni dobrze przygotowani do pracy zawodowej?
No, tak jak zawsze w całym społeczeństwie mamy dobrych i złych studentów, natomiast muszę powiedzieć, że tych, którzy trafiają do nas, w 90% są to osoby bardzo dobre.
Odniósł Pan niekwestionowany sukces. Jakie wskazówki dałby Pan studentom chcącym zaistnieć w wymagającej dość branży marketingowej?
To jest trudne pytanie, dlatego że myślę, że na początku drogi każdy student musi wybrać to, co chce robić i tak jak w pewnym polskim filmie ktoś powiedział, musisz wybrać to, co naprawdę lubisz robić, a potem to robić. Bo wierzę w to, że gwarancją sukcesu jest to, że robi się to, co się lubi. I to jest pierwsza rzecz, którą radziłbym osobom, które wybierają jakąś karierę. A druga kwestia to jest kwestia taka, że radziłbym nigdy nie unikać ryzyka.
To znaczy trzeba iść do przodu, trzeba nie patrzeć na to, co się dzieje, na to, że odnosimy porażki, że zdarzają nam się sytuacje trudne. Tak jest zawsze. Po prostu trzeba przejść do przodu, trzeba mieć swój plan, swoją wizję tego, co się chce osiągnąć i konsekwentnie do tego dążyć.
Adama poznałam, kiedy trafiłam do grupy Fresh po drugim roku studiów. Odbyłam tutaj staż. Na stażu, jak to na stażu, sprawdzaliśmy, czy nadaje się do tej pracy, czy jest tu dla mnie jakaś przyszłość. I tak się złożyło, że Adam zaoferował mi dalszą współpracę. Teraz jestem tu już trzeci rok i współpraca przebiega nam, powiedziałabym, bez zarzutu. Nauczyłam się od Adama wiele, nauczyłam się od Adama tych zdolności, tych zadań, których nie jesteśmy się w stanie nauczyć na zajęciach na UEP, bo tak naprawdę z jednej strony uczymy się teorii i to jest dobre, natomiast zderzenie z rzeczywistością agencji reklamowej, jakiejkolwiek firmy tak naprawdę, jest czymś zupełnie innym i mając osobę taką jak Adam, osobę, która osiągnęła już sukces, która od kilkunastu lat pracuje w branży, możemy nauczyć się od niej niejednego i tak naprawdę to jest cenne, to jest doświadczenie, którego później się od nas wymaga. I muszę powiedzieć, że jestem Adamowi wdzięczna za to, że pozwolił mi obserwować swój tryb pracy, funkcjonowanie agencji, że dał mi szansę uczestniczenia w tym wszystkim i tym samym sprawił, że w tym momencie czuję, że mam lepszy start od tych, którzy takiej szansy nie otrzymali.